Magdo, to szczere i proste życzenia w dniu twojego urodzenia. Ten dzień jest wyjątkowy, data twoich urodzin. Niech życie płynie morzem słodyczy bez żadnej goryczy. Zdrowia, szczęścia, uśmiechu na co dzień. Niech te urodziny będą huczne i czego pragniesz, niech się szybko spełnia.
To jest ten dzień, urodziny masz, Magdo. To najważniejsza z dat. Niech szampan strzeli, wigoru doda ci. A każdy wokół niech śpiewa ci 100 lat. Gdy szampan strzeli, świat cały dowie się. Żyj kolorowo, marzenia spełniaj swe. Bierz co najlepsze, co daruje życie ci. Magdo, uśmiechaj się i baw. I niech tak będzie dalej przez 100 lat.
Magdo, samych fajnych dni, pełnych zadowolenia i spełnienia. Spełniaj marzenia, realizuj ważne życiowe plany. Mimo biegu lat wciąż kochaj swój świat. Jak najmniej smutków i dużo radości. Ciekawych ludzi poznania i miliona w lotto wygrania na twoje urodziny.
1000 prezentów niech podarują dziś. Niech wiatr fortuny zawsze w plecy wieje ci. Gdy szampan strzeli, świat cały dowie się. Żyj mądrze, piękny będzie ten twój świat. Bliscy z miłością przy tobie będą trwać. Do góry puchary, życzymy ci 100 lat. Niech radość i szczęście już nie opuszcza nas. Żyj mądrze, piękny będzie ten twój świat. Bliscy z miłością przy tobie będą stać. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.